Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj bardzo króciutki update. Nie jest to na razie recenzja, na razie jest to, można powiedzieć, wstęp i newsy tego, co się na kanale troszeczkę zmienia. Zakupiłem mikrofon Boya BY MM1. Jest to mikrofon kardioidalny, który można sobie podpiąć pod telefon. Niestety, widzicie, dla nieszczęśników tak jak ja, którzy nie posiadają w swoim telefonie gniazda jack, niezbędna jest taka przejściówka USB-C, jeżeli oczywiście <laughs> USB-C posiadacie, Baseus. Na razie po takich pierwszych wstępach myślę, że jest znaczna różnica, znaczne poprawienie i dźwięk jest wyraźniejszy, pełniejszy, na pewno o wiele lepiej słyszalny. Czasami ten mikrofon zbiera nawet aż za bardzo, jak mogliście się przekonać w czwartkowym filmie, ponieważ już nagrywałem go troszeczkę na partyzanta, używałem go przy nagrywaniu i zbiera aż za bardzo, aż słychać, co się dzieje za ścianą. Niestety. Natomiast w dalszym ciągu nie jest to recenzja, będę go jeszcze testował i jeżeli będę właśnie już pewny swojej oceny i będę mógł powiedzieć coś więcej, to na pewno jakiś szerszy materiał się w niedzielę pojawi. A ja się na razie z wami żegnam i dziękuję wam za uwagę. Cześć!